Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Bo razem możemy więcej.
I to jeszcze jak.
Kacper, czy udało się odpocząć, porządnie potrenować pomiędzy Hinzenbach a Klingenthal?
Tak, mieliśmy okazję skoczyć w Zakopanem we wtorek. Bardzo owocny trening, co niestety na dzisiaj się nie przełożyło.
Dlaczego się nie przełożyło i co było owocnego w Zakopanem?
Na pewno w Zakopanem skoki były stabilne. Większość skoków oddawałem naprawdę taki, jak, jakbym chciał. Była dobra pozycja, przez to też było dużo łatwiej mi z, z odbiciem i z fazą lotu i naprawdę pokazywały się wtedy metry. Tutaj pozycja już nie do końca grała, nie była tak złożona, jak powinna być i niestety wkradł się, wkradł się błąd, że głowa zaczęła bardziej się odbijać niż nogi.
Jak pilnuje się tego, żeby głowa bardziej nie odbijała się niż nogi?
<laughs> Chciałem też to powiedzieć, gdyby, gdyby to było takie proste, to, to też by to inaczej wyglądało. No, przede wszystkim musi być dobra pozycja aktywna, przede wszystkim w przejściu utrzymać stabilność, aktywność i wtedy po prostu skupić się na pchaniu.
Powiedz mi, na ile żywe są te wspomnienia sprzed roku, kiedy tutaj było naprawdę fajnie, pozytywnie i na ile jest sens to przytaczać, bo minął rok, każdy z nas jest inny.
No dokładnie, no wiadomo, że e, mam sentyment tak samo jak do Hinzenbach, tak i tutaj do Klingenthal, bo patrząc na zeszły rok naprawdę mi to sprawiło wtedy sporo radości. E, no ale jest kolejny rok, e, kolejne wyzwania, kolejne skoki, kolejne zawody, więc e, nie ma sensu do tamtego wracać, tylko trzeba się skupić na tym, co jest teraz.
A jaka to jest skocznia?
Fajna, lotna.
Coś więcej?
To nie ma nic takiego w sobie specyficznego, chociaż nie no, jest specyficzna, bo zawsze tutaj wieje, a dzisiaj naprawdę warunki były cisza zupełna.
Czy ty zachowujesz spokój? Jaki to jest w ogóle moment dla ciebie? Czy dla ciebie ten powoli etap zima zbliża się nieustannie? Czy czujesz, a jeszcze tego czasu jest dużo?
Znaczy idziemy planem trenerów, w stu procentach im też ufam, więc, więc myślę, że nie ma się co martwić na zapas. Lato jest lato, a tak naprawdę skoki to jest sport zimowy, więc tutaj chodzi o to, żeby w zimie skakać naprawdę fajnie.
A powiedz mi, czy to prawda, że rozbieg Vogtland Areny się buja, kiedy jest się na nim na górze?
Tak, buja się tak samo jak i cała wieża, tak tam miejsce, gdzie taka ala szatnia, poczekalnia dla skoczków, również całe się buja.
Ty masz lęk wysokości? Nie, chyba.
Chyba nie, raczej nie.
To wpływa jakoś? Nie, no zupełnie poważnie pytam, wiesz, jak ta cała konstrukcja tak się gibie na wietrze, czy od wpływu ruchu, czy, czy, czy nie wiem, na, na pozycję, na cokolwiek?
Wystarczy, że ktoś podskoczy w środku w tej szatni, to ona cała po prostu się buja i za pierwszym razem, jak pamiętam, to za pierwszym razem jak skakałem tutaj właśnie na w Klingenthal, to robiło niezłe wrażenie i nogi się uginały.